Kurde, no. To... Y, ja, ja tylko patrzyłem.
Spokojnie. Jak się nazywasz?
Tommy.
Cześć, Tommy. Jestem Vi. Co tu robisz?
Y, no, no wiesz, no bo ja tylko tak tu sobie jestem.
W biurze dyrektorki ośrodka? Przecież widziałem, że czegoś szukałeś.
No bo, bo szukałem, czy ktoś mnie wybrał do drużyny, a tu znowu nikt. Y, to nie fair. Ja wszystko przecież umiem. I mam wszczepy, i jestem szybki.
Ej, co to ma znaczyć? Chłopaki nie płaczą.
Tylko... Tylko ja się robię już za stary.
Ty? Za stary?
Aha, niedługo nikt mnie nie będzie chciał, nawet najgorszy klub. A tata powiedział, że nie mogę zawieść, bo jesteśmy z Dogtown. A moja, ta, no, ka- kariera sportowa to ostatnia szansa.
Hej, w życiu nie zawsze się wygrywa.
Tylko ja nie chcę przegrać. Nie chcę, żeby się śmiali.
Posłuchaj, są rzeczy, których nie warto gonić za wszelką cenę. Po drodze można za dużo stracić. Wiem coś o tym.
Aha.
Nie martw się. Jeszcze będzie dobrze, zobaczysz. Taki zuch jak ty pewnie wie, gdzie jest komputer Fiony, nie? Muszę coś przy nim zrobić.
No co ty, nie widzisz? Przecież tutaj jest.
Ale ze mnie gapa. Nie zauważyłem.
No, a ja wiedziałem i zawsze bym wiedział.
No, zdolniacha z ciebie. A teraz głowa do góry i leć do siebie, żeby cię pani Fiona nie zobaczyła.
Okej, tylko ja...
Co jest do cholery? Tommy, wyjdź. Teraz!
Y, y, ja tylko pomagałem znaleźć mu biuro. Nie zrobiłem nic złego. To on chciał.
Nie mieszaj w to dzieciaka.
Spokojnie, Tommy. Zostaw nas. Musimy porozmawiać z panią Fioną o sprawach dorosłych. Prawda?
Prawda.
Zmykaj, Tommy.
Jestem rozsądną osobą. Po cokolwiek tu przyszedłeś, dogadamy się. Czego chcesz?
Zniszczyć to pojebane miejsce.
Dokładnie.
Rozumiem twoje emocje, ale spróbujmy porozmawiać. Łączyłeś się z komputerem, na którym są dane moich klientów. Co chcesz z nimi zrobić?
Coś ci się pomyliło. To ja zadaję pytania.
Posłuchaj, muszę chronić swój biznes i klientów. Na pewno to rozumiesz.
Biznes. <laughs> Niezłe.
Pomyśl też o dzieciach. Chcesz je pozbawić jedynej szansy na lepsze życie.
To jest jeszcze lepsze. Suka.
Mam dla ciebie propozycję, tylko proszę, wysłuchaj mnie.
Mam od razu kontrpropozycję do twojej propozycji.
Tak?
Pieprz się.
Te emocje są niepotrzebne. Bądźmy profesjonalistami.
Zamknij się i dawaj dostęp.
Zniszczysz wszystko, co tu zbudowałam.
I bardzo kurwa dobrze. Dawaj.
Masz.